Jak to robię, że jestem taka bogata? Jak to robię, że jestem multimilionerką? Jak to robię, że jestem w takiej obfitości? Jak to się dzieje, że jestem taka bogata? Jak to się dzieje, że jestem multimilionerką? Jak to się dzieje, że jestem w takiej obfitości? Jak to robię, że czuję się taka bogata? Jak to robię, że czuję się multimilionerką? Jak to robię, że czuję taką obfitość? Jak to się dzieje, że czuję się taka bogata? Jak to się dzieje, że czuję się multimilionerką? Jak to się dzieje, że czuję taką obfitość? Jak to robię, że przyciągam takie bogactwo? Jak to robię, że przyciągam miliony euro? Jak to robię, że przyciągam taką obfitość? Jak to się dzieje, że przyciągam takie bogactwo? Jak to się dzieje, że przyciągam miliony euro? Jak to się dzieje, że przyciągam taką obfitość? Jak to robię, że kocham moje bogactwo? Jak to robię, że kocham moje miliony euro? Jak to robię, że kocham taką obfitość? Jak to się dzieje, że kocham moje bogactwo? Jak to się dzieje, że kocham moje miliony euro? Jak to się dzieje, że kocham taką obfitość? Jak to robię, że mówię o moim bogactwie? Jak to robię, że mówię o moich milionach euro? Jak to robię, że mówię o mojej obfitości? Jak to się dzieje, że mówię o moim bogactwie? Jak to się dzieje, że mówię o moich milionach euro? Jak to się dzieje, że mówię o mojej obfitości? Jak to robię, że widzę moje bogactwo? Jak to robię, że widzę moje miliony euro? Jak to robię, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że widzę moje bogactwo? Jak to się dzieje, że widzę moje miliony euro? Jak to się dzieje, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że rozumiem moje bogactwo? Jak to robię, że rozumiem moje miliony euro? Jak to robię, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że rozumiem moje bogactwo? Jak to się dzieje, że rozumiem moje miliony euro? Jak to się dzieje, że rozumiem taką obfitość wokół mnie?
Jak to robię, że jestem taka bogata? Jak to robię, że jestem multimilionerką? Jak to robię, że jestem w takiej obfitości? Jak to się dzieje, że jestem taka bogata? Jak to się dzieje, że jestem multimilionerką? Jak to się dzieje, że jestem w takiej obfitości? Jak to robię, że czuję się taka bogata? Jak to robię, że czuję się multimilionerką? Jak to robię, że czuję taką obfitość? Jak to się dzieje, że czuję się taka bogata? Jak to się dzieje, że czuję się multimilionerką? Jak to się dzieje, że czuję taką obfitość? Jak to robię, że przyciągam takie bogactwo? Jak to robię, że przyciągam miliony euro? Jak to robię, że przyciągam taką obfitość? Jak to się dzieje, że przyciągam takie bogactwo? Jak to się dzieje, że przyciągam miliony euro? Jak to się dzieje, że przyciągam taką obfitość? Jak to robię, że kocham moje bogactwo? Jak to robię, że kocham moje miliony euro? Jak to robię, że kocham taką obfitość? Jak to się dzieje, że kocham moje bogactwo? Jak to się dzieje, że kocham moje miliony euro? Jak to się dzieje, że kocham taką obfitość? Jak to robię, że mówię o moim bogactwie? Jak to robię, że mówię o moich milionach euro? Jak to robię, że mówię o mojej obfitości? Jak to się dzieje, że mówię o moim bogactwie? Jak to się dzieje, że mówię o moich milionach euro? Jak to się dzieje, że mówię o mojej obfitości? Jak to robię, że widzę moje bogactwo? Jak to robię, że widzę moje miliony euro? Jak to robię, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że widzę moje bogactwo? Jak to się dzieje, że widzę moje miliony euro? Jak to się dzieje, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że rozumiem moje bogactwo? Jak to robię, że rozumiem moje miliony euro? Jak to robię, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że rozumiem moje bogactwo? Jak to się dzieje, że rozumiem moje miliony euro? Jak to się dzieje, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że jestem taka bogata?
Jak to robię, że jestem multimilionerką? Jak to robię, że jestem w takiej obfitości? Jak to się dzieje, że jestem taka bogata? Jak to się dzieje, że jestem multimilionerką? Jak to się dzieje, że jestem w takiej obfitości? Jak to robię, że czuję się taka bogata? Jak to robię, że czuję się multimilionerką? Jak to robię, że czuję taką obfitość? Jak to się dzieje, że czuję się taka bogata? Jak to się dzieje, że czuję się multimilionerką? Jak to się dzieje, że czuję taką obfitość? Jak to robię, że przyciągam takie bogactwo? Jak to robię, że przyciągam miliony euro? Jak to robię, że przyciągam taką obfitość? Jak to się dzieje, że przyciągam takie bogactwo? Jak to się dzieje, że przyciągam miliony euro? Jak to się dzieje, że przyciągam taką obfitość? Jak to robię, że kocham moje bogactwo? Jak to robię, że kocham moje miliony euro? Jak to robię, że kocham taką obfitość? Jak to się dzieje, że kocham moje bogactwo? Jak to się dzieje, że kocham moje miliony euro? Jak to się dzieje, że kocham taką obfitość? Jak to robię, że mówię o moim bogactwie? Jak to robię, że mówię o moich milionach euro? Jak to robię, że mówię o mojej obfitości? Jak to się dzieje, że mówię o moim bogactwie? Jak to się dzieje, że mówię o moich milionach euro? Jak to się dzieje, że mówię o mojej obfitości? Jak to robię, że widzę moje bogactwo? Jak to robię, że widzę moje miliony euro? Jak to robię, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że widzę moje bogactwo? Jak to się dzieje, że widzę moje miliony euro? Jak to się dzieje, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że rozumiem moje bogactwo? Jak to robię, że rozumiem moje miliony euro? Jak to robię, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że rozumiem moje bogactwo? Jak to się dzieje, że rozumiem moje miliony euro? Jak to się dzieje, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że jestem taka bogata?
Jak to robię, że jestem multimilionerką? Jak to robię, że jestem w takiej obfitości? Jak to się dzieje, że jestem taka bogata? Jak to się dzieje, że jestem multimilionerką? Jak to się dzieje, że jestem w takiej obfitości? Jak to robię, że czuję się taka bogata? Jak to robię, że czuję się multimilionerką? Jak to robię, że czuję taką obfitość? Jak to się dzieje, że czuję się taka bogata? Jak to się dzieje, że czuję się multimilionerką? Jak to się dzieje, że czuję taką obfitość? Jak to robię, że przyciągam takie bogactwo? Jak to robię, że przyciągam miliony euro? Jak to robię, że przyciągam taką obfitość? Jak to się dzieje, że przyciągam takie bogactwo? Jak to się dzieje, że przyciągam miliony euro? Jak to się dzieje, że przyciągam taką obfitość? Jak to robię, że kocham moje bogactwo? Jak to robię, że kocham moje miliony euro? Jak to robię, że kocham taką obfitość? Jak to się dzieje, że kocham moje bogactwo? Jak to się dzieje, że kocham moje miliony euro? Jak to się dzieje, że kocham taką obfitość? Jak to robię, że mówię o moim bogactwie? Jak to robię, że mówię o moich milionach euro? Jak to robię, że mówię o mojej obfitości? Jak to się dzieje, że mówię o moim bogactwie? Jak to się dzieje, że mówię o moich milionach euro? Jak to się dzieje, że mówię o mojej obfitości? Jak to robię, że widzę moje bogactwo? Jak to robię, że widzę moje miliony euro? Jak to robię, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że widzę moje bogactwo? Jak to się dzieje, że widzę moje miliony euro? Jak to się dzieje, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że rozumiem moje bogactwo? Jak to robię, że rozumiem moje miliony euro? Jak to robię, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że rozumiem moje bogactwo? Jak to się dzieje, że rozumiem moje miliony euro? Jak to się dzieje, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że jestem taka bogata? Jak to robię, że jestem multimilionerką? Jak to robię, że jestem w takiej obfitości? Jak to się dzieje, że jestem taka bogata? Jak to się dzieje, że jestem multimilionerką? Jak to się dzieje, że jestem w takiej obfitości?
Jak to robię, że czuję się taka bogata? Jak to robię, że czuję się multimilionerką? Jak to robię, że czuję taką obfitość? Jak to się dzieje, że czuję się taka bogata? Jak to się dzieje, że czuję się multimilionerką? Jak to się dzieje, że czuję taką obfitość? Jak to robię, że przyciągam takie bogactwo? Jak to robię, że przyciągam miliony euro? Jak to robię, że przyciągam taką obfitość? Jak to się dzieje, że przyciągam takie bogactwo? Jak to się dzieje, że przyciągam miliony euro? Jak to się dzieje, że przyciągam taką obfitość? Jak to robię, że kocham moje bogactwo? Jak to robię, że kocham moje miliony euro? Jak to robię, że kocham taką obfitość? Jak to się dzieje, że kocham moje bogactwo? Jak to się dzieje, że kocham moje miliony euro? Jak to się dzieje, że kocham taką obfitość? Jak to robię, że mówię o moim bogactwie? Jak to robię, że mówię o moich milionach euro? Jak to robię, że mówię o mojej obfitości? Jak to się dzieje, że mówię o moim bogactwie? Jak to się dzieje, że mówię o moich milionach euro? Jak to się dzieje, że mówię o mojej obfitości? Jak to robię, że widzę moje bogactwo? Jak to robię, że widzę moje miliony euro? Jak to robię, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że widzę moje bogactwo? Jak to się dzieje, że widzę moje miliony euro? Jak to się dzieje, że widzę taką obfitość wokół mnie? Jak to robię, że rozumiem moje bogactwo? Jak to robię, że rozumiem moje miliony euro? Jak to robię, że rozumiem taką obfitość wokół mnie? Jak to się dzieje, że rozumiem moje bogactwo? Jak to się dzieje, że rozumiem moje miliony euro? Jak to się dzieje, że rozumiem taką obfitość wokół mnie?